Cześć, nazywam się Alek, właśnie gram w szachy. W tym odcinku pokażę Wam, jak zamatować czarnego króla. Ja jestem białymi, a komputer czarnymi. Na początku ruszamy się gońcem. Następnie zbijamy czarnego gońca, potem zbijamy pionka. Następnie odpędzamy króla jak najdalej, żeby poszedł. Tym dalej, tym lepiej. Potem idziemy tutaj królem. Potem tu. No i przemieniamy się w hetmana. Możemy gońca, wieżę albo skoczka, ale ja wybieram hetmana. I już się łatwizna zaczyna. Idziemy tu. Tu. No. I teraz ma takie jakby dobre problemy. I właśnie wygrałem. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę, żeby wasz żaden odcinek nie ominął. Cześć, pa, trzymajcie się, hej!